Co za dzień dzisiaj niesamowity. Nie dość, że piękna pogoda, to jeszcze Mariusz Błaszczak był na przesłuchaniach dzisiaj. Czytam w gazecie, że Błaszczaka przesłuchiwali, już wyszedł z przesłuchania. Podobno schudł 180 kilogramów. Znaczy wschód, przepraszam, 180, tarcza wschód, przepraszam, 180 posłów, nie kilogramów, głosowało przeciwko tarczy wschód. Słyszeliście o tym, że Sejm uchwalił tą ustawę o tej budowie tarczy wschód, która ma nas bronić, a nie dzielić. Ale ustawa zaczęła się od tego, że nas po prostu podzieliła. <laughs> I zamiast wspólnej obrony mamy teraz wspólny wstyd. 180 paru posłów głosowało przeciwko tej ustawie. Powiedziało nie, dziękujemy, jakby co, to my się schowamy pod parasolką z Ikei. Nie, przepraszam, Ikea głupio wymyśliłem, bo to LGBT jest, więc oni się muszą schować za czymś większym, za czymś stabilnym, dużym, odpornym, na przykład za szefem telewizji Republika. On jest duży, odporny na empatię, na wszystko stabilny. Problem tylko w tym, że pomimo, że on się nie mieści w drzwiach, to i tak 180 osób za nim się nie zmieści. Dlaczego oni <laughs> zagłosowali przeciw? Ja teraz mówię całkiem poważnie, ludzie, stanę nawet. Czy wy uwierzycie w te pierdalamenty, że wszyscy mówią ruskie trole, co? No dajcie spokój. W polskim parlamencie za nasze pieniądze, żeby 180 było ruskimi agentami, no dajcie spokój, nie wierzycie w to. Więc ja muszę znaleźć uzasadnienie i usprawiedliwienie, dlaczego oni zagłosowali przeciw, bo nie wierzę, że to są ruskie trole. Nawet będę o nich mówił cały czas, nie ruskie trole, pamiętajcie. Mówcie o nich nie ruskie trole, bo gdyby oni byli głupimi ruskimi trollami, to by myśleli, że wschód to jest coś, co się zaczyna za Radomiem, a kończy na Podlasiu. Jezu, ufem dla ciebie. Dlaczego głosowali przeciw? Musimy to rozkminić. Może ktoś im powiedział, że będą wspólne manewry na przykład z Bundeswehrą i Niemiec będzie nosił granat, a Polak będzie za nim nosił termos z rosołem i durszlak z makaronem. Wiecie, co to jest durszlak? Durszlak po niemiecku to jest woda weg, makaron zurück. A może oni po prostu nie doczytali ustawy? Słuchajcie, powiedzcie mi, że po prostu nie dali rady przeczytać ustawy, bo była za długa, bez obrazków, nie wiem, nie było z tej ustawy TikToka zrobionego, więc nie widzieli. A może zagłosowali po prostu, słuchajcie, przez pomyłkę, tak. Mogło tak być. Ten przycisk jest czerwony, chyba. I to im się skojarzyło z serduszkiem WOŚP-u. I palec po prostu im zadrżał i ze wstrętu nie zagłosowali. No chyba, że... Bo może też być tak, że zagłosowali po prostu na nie z oszczędności. Może tak być, bo kto by chciał chować się pod drogą tarczą, kiedy można schować się pod tanim transparentem z napisem Zdrada Brukseli.
Musi być coś, musi być jakieś wytłumaczenie, jakieś inne. Może oni chcą po prostu na przykład zbudować jakąś alternatywną armię, naszą polską armię złożoną z kół gospodyń wiejskich, które po prostu rzucają w wojska rosyjskie pierogami. I jeszcze potem Rosjanie proszą o dokładkę. Chyba, bo teraz mi olśniło to, wszedłem w słońce i mi olśniło. Chyba, że, bo te wszystkie nieruskie trole, podkreślam, wszystkie nieruskie trole są wierzące. I oni po prostu być może wierzą w to, że jak Putin przyjdzie i zobaczy, że my jesteśmy nieprzygotowani, to się wzruszy i zostawi nas w spokoju. Amen.